Witam moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Mam dla Was świetną partię. Genialny ruch, dziewięćdziesiąt dwa procent prawie że dokładności, ale to nie dlatego chcę Wam ją pokazać. Dlatego, że mój przeciwnik dwa tysiące dwieście powielił już enty raz pewien błąd, który praktycznie niczym mantrę powtarzają wszyscy gracze na takim niższym poziomie. Co o tyle dziwi, że on ma dwa dwieście. Ja i tak zagrał właśnie coś takiego. Więc chciałbym Wam, pokazując tę partię, zwrócić na ten klasyczny błąd uwagę. No i dzięki temu mam nadzieję, że staniecie się lepszymi graczami. Zatem do dzieła lecimy. Chciałem tylko powiedzieć, iż totalnie nie znam tego debiutu, więc postanowiłem zagrać zgodnie z zasadami, więc y, mając nadzieję, że być może mi one pomogą utrzymać się, więc rozwijamy figury do centrum, y, atakujemy centrum, nawet jeśli tutaj poszło jakieś niedokładne posunięcie, to i tak atakujemy to centrum. Otwieramy je i staramy się coś tutaj zrobić sensownego. W tej sytuacji przeciwnik dał szacha. Co gdyby związał skoczka? No, to po prostu idziemy gońcem, goniec, królowa, królowa, hmm. Może jeszcze nie królowa, może zabicie tego i królowa. Tak mi się wydaje, choć... Hmm. Zabicie tego i królowa, no bo na królową dostanę gońca tutaj z szachem i będzie zabicie tutaj figury, więc tak mi się wydaje, że najpierw zabicie tutaj i królowa i czarny powinien się utrzymać. Ale no dostałem szacha, skoczek się cofa, pyk, pyk. Staramy się jak najbardziej rozwijać swoje figury, szybko zrobić roszadę, żeby król nie został w centrum. No tutaj mój przeciwnik no, gra dobry ruch, tak jest napisane. Jednak pamiętajcie, każdy ruch pionem to zrobienie słabości za tym pionem. No, każdy ruch pionem zostawia przestrzeń za pionem, tak? Więc ta przestrzeń jest y, słabością. W tej sytuacji dodatkowo pole G trzy także jest słabe, ponieważ z tym pionkiem jest bronione. Bez tego pionka nagle już nie jest. Co okaże się być bardzo no, ważnym aspektem w późniejszej fazie tej partii. Zatem wymieniamy, robimy roszadę. No i to jest właśnie słaby ruch. Dlaczego? Ponieważ biały powinien jak najszybciej rozwijać swego gońca na to pole. Na pewno nie na to. Bo zauważ, jeśli by poszedł od razu na to, no to dostaje szacha.
Jakiś skoczek do centrum i tutaj mamy no gigantyczną przewagę, tak po prawdzie. Ale jeśli goniec rozwinąłby się na E trzy, niby przysłaniamy tutaj tę kolumnę, więc jakaś wieża, chociaż na pewno nie wieża z F. Trzeba by było rozwijać jakoś C siedem, wieża tutaj, goniec tutaj. Ale to jest naprawdę bardzo czasochłonny proces, więc biały również rozwijałby swoje figury i wszystko byłoby ok. W tej sytuacji traci tempo, no bo boi się pewnie te, tego szacha, ucieka. Ale trzeba było obronić się przed tym szachem, tak jak mówię, rozwijając kolejną figurę. On tego nie robi, więc my od razu wyprowadzamy figurę kolejną do akcji. Na ten moment już mamy cztery figury. No, te, tego skoczka także można policzyć, bo on zawsze jakoś wskoczy. Na dwie figury przeciwnika w tej, w tej części planszy. Niestety jakoś nie chce mi się... O, jest, w tej części planszy. Bonusowo ten goniec, który stoi w bardzo dziwnym miejscu i na pewno nie bierze udziału w grze w tym momencie. Zatem, no tutaj być może wymiana wież, ale no cały czas zobaczcie, teraz to pole G trzy jest bardzo słabe. Grożą widełki, grożą widełki z nie, nieuchronnym zakończeniem partii. Więc y, przeciwnik rozwija figury, niestety źle. Skoczek wychodzi do gry, blokując gońca. Jeśli goniec będzie zablokowany, wieża także będzie zablokowana. No i to już są bardzo duże problemy białego w rozwoju, tak? Więc to jest właśnie ten temat tej partii. Takie systematyczne i harmonijne rozwijanie naszych sił. No bo cóż, no jeśli będziemy mieli więcej rozwiniętych figur, no to to jest jasna, jasna, jawna przewaga naszych figur, tak? Więc no cóż, tutaj wymieniamy. Skoczek wchodzi do akcji z tempem, tak? Znowu z tempem, odchodzi tutaj. Goniec znowu z tempem. No bo zauważ, że w tej części planszy tak naprawdę jedynym obrońcą takim na sto procent jest królowa. Więc ją gnębimy, żeby jak najszybciej wyprowadzić swoje figury. Być może tutaj coś zrobić, nie? No oczywiście celem jest ten pan. Więc co, co zrobić? Dać mata. Zatem wieża tutaj. No bo główna zasada jest taka, jeśli jakaś figura nie gra, od razu musi grać. Na E nie pójdzie, bo jest goniec, więc idzie na F. Na F z dwojakiego powodu. Być może jakiś szach tutaj i wieża tutaj wskakuje z szachem. Być może. Być może, mm, tak jak to właśnie pójdzie w partii, kontrola całej kolumny F, więc nie tylko F dwa, ale także kluczowy punkt F cztery.
Może to się okazać decydujące. Na pewno nie straciliśmy tutaj żadnych punktów w przewadze. No jakieś coś tam, ale to groszowa sprawa, więc się tym nie przejmujemy. No nasz przeciwnik stara się no, zagrać zgodnie z zasadami. Mamy rozwinięte figury, on nie ma, więc przestawia skoczka z opcją wymiany naszego gońca. My się na razie tym nie przejmujemy, gramy fajny, fajny ruch skoczek na bandę, skoczek H cztery. Zwykle mówię swoim uczniom, że skoczek na H cztery to jest ruch bez sensu, no bo tak naprawdę skoczek najlepiej cieszy, cieszy się, najbardziej się cieszy, jeśli jest w centrum, prawda? No bo wtedy atakuje masę pól, a ten skoczek stąd atakuje tylko dwa pola. Całe szczęście obydwa są kluczowe. G dwa, no pole, na którym chcielibyśmy dać jakiegoś mata, na przykład takiego, a F trzy, no to to są widełki znowu na królową. Więc biały, cóż, nie będzie wymieniał, biały musi bronić. No i obronił, dobrze, dobrze zrobił. My od razu uciekamy gońcem. Nie jest to najlepszy ruch, ale jak najbardziej grywalny, bo plan jest prosty. Goniec B sześć, goniec C siedem, tworzymy baterię, uderzamy w G trzy i później dajemy mata na G dwa. Skoczek wraca do centrum, on stał tutaj wtedy, tak? I nagle pyk, dwa ruchy, już stoi znacznie lepiej niż wcześniej. Ale no my uskuteczniamy nasz plan. Goniec C siedem, no i chcemy dać sobie tutaj ładnego mata. Ponieważ no już zabicie tego pionka to już będzie mat. Przeciwnik się broni. Przeciwnik gra gońca na F cztery. My nic sobie z tego nie robimy. Brilliant move. Zabijamy tego gońca. Jeśli pobije, no to to będzie bez wątpienia mat. No bo gdzie on może teraz odejść? Tutaj jeszcze może odejść. No to już jest mat. Ewentualnie zagra... Moment. Ewentualnie zagra to, co zagrał w partii. E, jakieś widełki, no bo cóż, no chce cały czas nam e, pozbyć się naszych figur. Niemniej no na ten moment jest tego gońca mniej, prawda? Więc fajny ruch. Królowa D siedem atakuje skoczka i atakuje kolejne pole kluczowe H trzy, z którego już mamy autostradę do G dwa, na którym matujemy. No, no, no cóż, przeciwnik na sekundach popełniał błąd, zabija nam wieżę za darmo, więc jest jakoś więcej, ma plus dwa, zauważcie. Zabijamy pionka, odchodzi tu, matujemy w następnym ruchu. Nie bez powodu zaznaczone zostały dwie figury, skoczek i wieża. Zauważcie, że ten skoczek Jakiś, no odegrał jakąś rolę w tej partii, tak? No tutaj próbował coś wymienić, coś tutaj zaatakował, jakieś te manewry tym skoczkiem były grane. Jednak ostatecznie stanął w miejscu, gdzie totalnie nie była prowadzona gra, nie? On tutaj był, atakował królową, atakował jakieś figury, jednak to jest główna arena działań w tej grze. Roszada przeciwnika. Roszada przeciwnika, która została totalnie rozbita. No i ten skoczek totalnie, no jakby był zagubioną figurą, tak? Z drugiej strony, popatrzcie, co zrobiła moja wieża z A osiem. Wieża z A osiem. Pyk, na otwartą kolumnę. Usuwa obrońca, totalnie niszczy roszadę przeciwnika. I dzięki temu możemy zamatować. Wieża z A jeden, co zrobiła w czasie całej partii? Dosłownie nic. Zatem, moi drodzy, obejrzyjcie to sobie jeszcze raz na spokojnie, nawet z programami, jeśli wolicie. Miałem dziewięćdziesiąt dwa procent na oko. Więc jak najbardziej to, to była bardzo fajna partia. Z jednej strony, zobaczcie, mamy przewagę tutaj figurową, nie? Mamy, przeciwnik ma dwie figury, my mamy aż trzy, plus jeszcze jakiś goniec przez pionka, może tutaj jakiś szach, więc no, gigantyczna przewaga, ten współczynnik ataku, tak, to mamy gigantyczny na naszą korzyść. No i ta wieża, ta wieża po prostu no, była najsmutniejszą figurą na tej planszy. Przeciwnik ma figurę więcej, w sensie jakość więcej, tak plus jeden punkt, a i tak niestety musi przegrać, no bo cóż, jego wieża nie gra. To tak jakby był, jakby miał te trzy figury, a ja, a ja miałbym cztery, nie? Więc no, dosłownie tak to wygląda. Zatem, moi drodzy, przewaga w rozwoju, szukanie gry po polach kluczowych i niszczenie roszady przeciwnika. To jest to, czego powinniście się nauczyć z tego materiału. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Przepraszam za głos, no ale chory jestem, więc to o, akurat musicie mi wybaczyć. Trzymajcie się ciepło. Życzę wam zdrowia. Cześć.